Produkt magnesowe kulki. Wygląda on w ten sposób w początkowej fazie. Natomiast tak naprawdę to wiele rzeczy można z tego robić, rozłączając te kulki, naszyjnik. Bardzo fajnie to jest, dużo można wykonać pomysłów <laughs> kreatywnych. Tutaj wyszedł taki w stylu coś zajączka. To wszystko można rozdzielać, to jest magnes. Każdy z tych kolorów, on się rozłącza, można go rozłączyć. Można różne rzeczy robić. W tej chwili połączę to jedno z drugim. O, i zobacz, i łączy się. Czyli rozdzielam i można połączyć. Bardzo dużo różnych rzeczy, <laughs> jakichś czy trików, czy w ogóle takich kreatywnych rzeczy można wykonać z tego. Te kulki są, bardzo do siebie przyciągają. Jest 6 kolorów. Tak jak tutaj widać, 6 kolorów. I naprawdę pod kątem takim kreatywności to można dużo rzeczy różnych wykonywać, łączyć, dzielić je na różne sposoby. Dosłownie pomysłów to można tutaj wykonywać mnóstwo. Tutaj jedną ręką jest mi dosyć, dosyć ciężko. Każdą z tych kulek można oczywiście rozdzielić. Uciekła. Przyciągają. Widzisz, jak przyciągają? O, i w takie sposoby również można tutaj kreatywnie myśleć, robić różne figurki, postacie, zwierzęta. Dużo, dużo różnych pomysłów. Zapraszam do sklepu Mazur.shop.